Cześć, siemaneczko, z tej strony BUVER, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy Stalker Czyste Niebo. Kontynuujemy naszą przygodę. Tak, jeszcze wam powiem na początku, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, a będzie tego więcej. A możliwe, że nawet będzie dużo więcej fajniejszych materiałów, bo mnie to motywuje po prostu do nagrywania. Nieważne, w każdym razie kontynuujemy tutaj przygodę. W międzyczasie nagrywam jeszcze Call of Duty Modern Warfare dwa Remastered. Będzie się przewijał pewnie z, z tym Stalkerem. A później po tym wszystkim e, będziemy ogarniać najnowsze Call of Duty Modern Warfare, które wyszło w tym roku, czyli drugą część kultowego Modern Warfare. Dobra, kogoś my tu mamy. Czekaj, sprawdźmy na, na mapę, bo ja się zgubiłem. Gdzie ja jestem? Dobra, a sorry, popieprzyłem się. Jestem tutaj. Przed nami stoi mutant. I w ciekawym miejscu on jest. Ja nie wiem, czy tam się nie udam. Naszym celem ogólnie w tej grze, to znaczy dzisiaj, jest dotrzeć do Sacharowa i z nim porozmawiać, bo takie mamy zadanie. O! Kurde, dobra, idę. Najwyżej zginę. To jest jakieś ciało. O nie, moja spluwa. Sorry, nie warto było do ciebie przychodzić. To znaczy tam jest jeszcze jeden. Ale jak się, kurde, gościu podpalę, a nie będziesz miał apteczki. O, bandaża, przepraszam. Jak to bije, paskudne potwory. Dobra, idę stąd. Chciałem, myślałem, że będziesz miał coś dużo bardziej ciekawszego do zaoferowania. Niestety nie miałeś, jestem na ciebie wkurzony. Zły i wściekły. Jestem brzydki i wściekły. Dobra, bo idziemy, idziemy do tego chyba jeziora Jantar, czy tam, kurczę, gdzie to miałem iść. Ej, wiecie co jest najśmieszniejsze? Taką ciekawostkę powiem. Kurde, jak ja tutaj idę, mi się chyba śniła po nocach po prostu ta lokacja. Ta górka. Kojarzy mi się, kurde, z czymś, nie pamiętam z czym. I że tutaj, kurde, jakiś niby pies chyba chodził. Ej, tu jest w ogóle wysokie promieniowanie. Co jest Hire? Ej, panowie.
Dobra, tam mamy zombiaki. Czy to chyba zombiaki? No tak, na pewno zombiaki. A czy ja tam byłem? Chyba mnie nie było. Dobra, nie interesuje mnie tam. Chyba, że byście chcieli, to pamiętajcie, możecie dać znać, mogę się wrócić. Te zombiaki to są mało istotne, to znaczy tam jest ciało jedno, z tego co widzę. To ciało może zawierać ciekawe rzeczy. Dobra, idę tam, bo później będziecie marudzić, czy nie poszedłem. Wolę tą granatę rzucić. Uwaga, spróbuję, czy stąd, zobaczymy, czy stąd to rzucimy. O kurwa, za daleko rzuciłem trochę. Trafić trafiłem, ale... A nie o to, jak mi idzie. Dobra, spróbujemy z naszej snajperki tam strzelać. Dobra, jeden siad. Tylko ja nie jestem pewny, ale czy te zombiaki nie wstaną jak je... No kurde! Dobra, został jeden pocisk, to już nie. Nie ma sensu. Nie no, ale to ten! Ty! Dziadu! Załóż, kurde, karabin. Łoty! No i już krwawie, to już nie ma sensu, kurde. Chciałem to zrobić bezboleśnie, ale przez ciebie musiałem się naćpać, kurde, heroiną. Jakiś gówniarz do mnie strzeli jeszcze. Giń szmato. Dobra, jakżebym już tu przyszedł, to przynajmniej dajcie jakiegoś bandaża, co? Nie bądźcie tacy, kurde. Ja nie przylazłem tu po to, żeby tu nic z tego nie mieć. Pewnie jakbym, kurde, przyjął te wszystkie misje od tych gości z bazy powinności, to pewnie bym tutaj coś dostał za to. A nie mam nic. Stary, bo przyszedłem tu z, tylko ze względu na ciebie, a nic z tego nie mam. O, mogę odebrać nagrodę. O. Co tu w ogóle mam? Dobra. Idziemy dalej. Idziemy do schowka. O kurwa, tu są pijawki, niedobrze.
A tam jest chyba jeszcze jedna pijawka. Nie, tam jest stalker. Co w ogóle tam jest? Ja chcę tylko schowek.
Dość opieprzania się.
Dobra. Mamy schowek. Granatniki. One są mi chyba niepotrzebne, ale... Dobra, tak jak mówiłem, idę już do tego Sacharowa pieprzonego.
Dołączcie do frakcji Wolność. Ochrona świata.
Mam wrażenie, że słyszę cały czas pijawkę, ale...
Jest.
Kurde, to są moi koledzy nawet. Gościu mógłby mi dać jakąś nagrodę. No i? Najemniku, świetna robota. Teraz mamy wolgę, e, wolną drogę do Jantaru. Weź sobie jeden z naszych kombinezonów. Cieszę się, że mogłem pomóc twojej grupie. Trzymałem kombinezon Wschód Słońca. Świetnie, miałem go kupić przed chwilą. Dobra, żarcie sobie wezmę. Jest ulepszony. Czy on jest lepszy? On wcale nie jest lepszy. On ma ochronę radioaktywną jakąś. On ma jakieś dodatki. Ej, opłaca się ulepszać w ogóle kombinezon. Jezu, jaki on jest drogi. Szkoda, że jest taki beznadziejny. Dobra, skoro oni poszli do Jantaru, to my też idziemy. My też idziemy, bo nie będziemy sami, więc cieszę się, że im byłem w stanie pomóc. Teraz jestem mega ciężki, no ale dobra. Jakoś sobie poradzimy. Będę szedł powoli. Gościu, czekaj, nie idź tam sam. Bo jak pójdziesz sam, to zginiesz, a tak to przynajmniej razem zginiemy. Tak jest. Także witam was w części dalszej. Znajdujemy się aktualnie w Jantarze. No i niestety tutaj będziemy przechodzić przez piekło. Naprawdę, ale tak szczerze, szczerze. Yy, zapisujemy grę. Nawet się nie będę tutaj strzelał z nikim. Ja po prostu chciałbym jak najszybciej dotrzeć do pana profesorka. Ale prawdopodobnie będę musiał się strzelać. A postaram się nie zginąć przede wszystkim. Tu będzie zombiaków co niemiara. No dobra, tego, tego zastrzelę. Jednego zastrzeliłem. Pomogę im trochę walczyć, bo później mi powiedzą, że, że nie walczę.
Jak nie kulą, to ty.
A tak to przynajmniej trochę im pomogę. To są jednak moi koledzy, nie?
Masz tu prezencik.
Giń, zombiaku pieprzony. Wiecie co, idę z drugiej strony zobaczyć, bo tu się coś dzieje. A co tu jest w ogóle? O, przewodnik. Ej, wiecie co, mam wrażenie, że z tego co pamiętam, to tu chyba nikogo nie było. Z tej strony nie mogę wejść. Gościu, bo się zaraz w zombiaka zamienisz. Co mamy zrobić? Bronić, dobra. Jeszcze serio? No nie mamy wyjścia, musimy pomóc. Kurde, zombiaki granatami rzucają, czy mi się wydaje? Jeszcze chyba jeden został. Nie no, przez ścianę panowie to nie strzelajcie.
Chłopaki, nie czas na relaks.
Ja powiem wam taką ciekawostkę. Ja w takim razie wchodzę do tego dziada tutaj.
Nie rozchodźcie się, czekajcie.
Widzę, że ten... Mam wrażenie, że ten Sacharow to jest w ogóle taki przeciul.
Dziękuję wszystkim. Rozejść się.
Fajnie, jak ty, ja się cieszę, że tutaj stary jesteś.
Wynieśli słucham, kulek w głowie.
Sprawa jest tego typu. Sorry, że tak się po prostu zapominam, ale słucham, co oni tu pieprzą i, i nie mogę się skupić. Mm. Że ja grałem w Czyste Niebo kiedyś i właśnie do tego momentu prawdopodobnie doszedłem. To znaczy doszedłem dokładnie do tego miejsca, a z tego miejsca już było niedaleko, bo do laboratorium X szesnaście albo osiemnaście, mniejsza z tym. Ale o ile pamiętam, nie oczyściłem chyba wtedy drogi na to, żeby tutaj ktoś mógł przyjść i tu prawdopodobnie nikogo wtedy nie było, ja tu byłem chyba sam. Podejrzewam, że w tym momencie, jeżeli ten gościu nas wyśle tam do tego miasta tam, to tym razem nie będziemy sami. Więc będzie szansa to przeżyć, a wtedy to była masakra, żeby to samemu przeżyć. Serio. Dobra, tylko czy ja chcę od razu z nim rozmawiać? Wolałbym się rozejrzeć, bo tak bardzo miło tutaj jest. Panie Sacharow, zapraszam, kurde, jestem ciekaw, co mi powiesz.
Trzeba zawdzięczam tę przyjemność.
Chłopie, jak ja ci powiem, to musimy tu posiedzieć, kurde, przy wódce i jeszcze pana Jotra zaprosić.
Jak się masz, młodzieńcze?
Да, нечасто я вижу здесь
Yy,
Proszę, proszę.
новые лица.
Rzadko widać tu nową twarz.
Что вы хотели бы узнать?
Co chciałbyś wiedzieć?
Спрашивайте, я слушаю.
wiem, że był tu Stirlock. Ty, o właśnie, teraz to jest po czy przed już tym Czarnobylem, bo już się zgubiłem. Nieważne. Ale podobno był tu Stirlock.
Tak, był u nas. Wiedział bardzo dużo, wiele więcej niż inni. Mówił nawet, że był w centrum zony. Oczywiście nie wierzyłem mu, chociaż pokazywał mi fotografię.
Gdzie jest Steelbook?
Zawarliśmy z nim umowę.
Powiedz.
Obiecał przeprowadzić badania polowe jednego z naszych eksperymentalnych modeli, urządzenia blokującego emisje psioniczne. A my przyrzekliśmy w zamian dać mu ostateczną wersję. Striełok uważał, że urządzenie umożliwi mu przejście przez mózgozwęglacz. Daliśmy mu prototyp i wszedł do fabryki. Więcej nie widzieliśmy ani jego, ani prototypu. Otrzymaliśmy nieco danych przez satelitę, ale sygnał się urwał. Wygląda na to, że dosięgła go potężna emisja w fabryce.
<clears throat> A to ciekawe, co on powiedział, bo jak my graliśmy w Stalkera Cień Czarnobyla, <clears throat> też właśnie testowaliśmy, że tak powiem, trochę to urządzenie. To znaczy coś tam chyba zbieraliśmy, tylko nie pamiętam, czy zbieraliśmy informacje na temat tego urządzenia, czy, czy gościu to dla nas wtedy robił i czy my byliśmy tym Steelwalkiem, czy po prostu drugi raz już Steelwalk tam przechodził, bo wiecie, on Steelwalk szukał sam siebie, czyli miał wyczystoną pamięć, więc to jest ciekawe. Mm, a w fabryce chyba nie był Steelwalk, tylko duch chyba tam leżał, tylko nie pamiętam w którym już, czy w którym laboratorium, ciężko mi powiedzieć. No dobra, ale mów dalej, jak znaleźć Steelwalka? Opowiadaj.
Jeśli Striełok jest w fabryce, dostanie się do środka bez urządzenia ochrony psionicznej będzie niemożliwe. Od lat badamy emisje psioniczne pochodzące z fabryki. Mają wyraźną strukturę impulsową. Gdy są w fazie niskiej, ludzie mogą stosunkowo bezpiecznie wchodzić do fabryki. Nie jesteśmy jednak w stanie przewidzieć, kiedy nastąpi kolejna emisja.
Wow, przestraszyłem się o tą misję. Właśnie w tym momencie, stary.
Więc wchodzenie tam jest jak gra w rosyjską ruletkę.
Mam nadzieję, że moich kumpli, kurde, tu nie zabiję.
Jeśli wejdziesz za Strielokiem do fabryki, najpewniej skończysz z wypalonym mózgiem, jak większość tutejszych zombie. Mam jednak coś, co może ci pomóc. Jakiś czas temu skontaktowała się ze mną grupa stalkerów, którym udało się ujść z życiem z fabryki. W jednym z budynków znaleźli dokumentację techniczną. Dokumenty te mogą pomóc w wyjaśnieniu, co znajduje się w fabryce i odkryciu źródła tak potężnych emisji psionicznych. Jeśli pomożesz mi znaleźć te dokumenty, pomogę ci dostać się do fabryki.
Dobra, zgadzam się, zgadzam się na uzyskanie dokumentów. Powiedz mi wszystko, co wiesz, tylko jestem ciekaw. Po pierwsze, skontaktowała się z tobą grupa, to może byś tą grupę wysłał. A po drugie, jest taka sprawa, stary, że właśnie wystąpiła emisja i mam nadzieję, że tych moich kumpli, którzy są na zewnątrz, nic nie rozwaliło. Bo jak tak, to się obrażę, kurde.
Grupa zaginęła w północno-zachodniej części obiektu. Ten teren jest pełen zombie. Nie możemy wysłać tam stalkerów strzegących obwodu, bo i tak ledwo radzą sobie z atakami. Sygnał S O S dochodzący stamtąd jest wciąż aktywny, więc spróbuj wydostać stalkerów, jeśli jeszcze żyją.
No, oby żyły, kurde. No dobra, tak zrobimy. Co robią tu stalkerzy?
To opuszczona fabryka. Przyciąga stalkerów jak magnes, bo to jeden z niewielu budynków, do których się jeszcze nie dostali. Mówi się, że są tam bardzo rzadkie artefakty, więc stalkerzy próbują tam wejść w nadziei na odkrycie żyły złota. Problem w tym, że wchodzenie tam jest jak gra w rosyjską ruletkę.
No dobra, dobra. Co z Lewusem? No nawet nie kto to jest Lewus. Lewus jest inteligentniejszy od innych. Jego ekipa pracuje dla nas, pomaga nam wykonywać pomiarów i pobierać próbki. W zamian zapewniamy im wsparcie medyczne wysokiej jakości. Z pewnością bez tej obustronnej współpracy obie strony dawno by już nie żyły. W ogóle teraz sobie tak przypomniałem, bo w Zewie Prypeci było promieniowanie, czy tam coś tam psioniczne. No i to to sprawiało, że staliśmy się zombie, stawaliśmy się zombiakami. Faktycznie to tak omamiało tam w tej grze. Co robią tu stalkerzy? No dobra. Zombie często was atakują?
Sprawiają nam problemy od momentu uruchomienia tego laboratorium. Mury są mocne, ale wycie i inne hałasy z zewnątrz bardzo nam przeszkadzają. Nie trudno sobie wyobrazić, że prowadzenie badań, a nawet spanie w tych warunkach to nie lada wyczyn. Na domiar złego czasem musimy wychodzić z bunkra, by zebrać próbki.
Skąd się wzięły?
Spędziliśmy wiele czasu nad tą sprawą. Pomimo wszelkich starań armii, by oczyścić ten obiekt, zombie ciągle wracają. Wszystko stało się jasne, gdy mój asystent zaginął, wyszedłszy dokonać pomiarów przy fabryce i wrócił jako jeden z zombie. To pole psioniczne. Pod jego wpływem każdy traci rozum i staje się zombie. Wynika to z nieodwracalnych uszkodzeń wyższych funkcji ludzkiego mózgu. Te stworzenia przestają więc być ludźmi. Tracą zdolności poznawcze i ich zachowanie jest pochodną czysto zwierzęcych instynktów.
Nic nie masz dla mnie. Więc tak, powiem wam szczerze, że szkoda, że do tego typa nie, nie przyszedłem przed zagraniem w Stalkera ze Prypeci. Trochę od dupy strony zacząłem.
Dziękuję za rozmowę.
Jezus, muszę im pomóc. Dobra, gościu, dawaj mi to, bo to mi się przyda. Eee, i apteczki też by mi się przydały.
No i na razie tyle, co wam powiem, kurde, więcej. Tu są pewnie fajne artefakty, te... Fajne są te detektory, ale nie mam czasu na to. Yy, muszę pomóc, kurde, naszym kumplom. Niestety ja w tym odcinku już się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się filmik podobał. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. My widzimy się w kolejnym odcinku. Zapisuję grę tak na wszelki wypadek. Jeszcze muszę się rozejrzeć w P D A. Aha, czyli musimy jeszcze dostać się w to miejsce. No dobra, będzie fajnie, tylko przejdziemy sobie chyba tędy, tu i tam. Dobrze, tutaj zobaczcie, ile jest naszych. Bardzo się cieszę, że są tak rozwaleni, więc może znajdziemy, kurde, i tą ekipę. Zobaczymy. Jeszcze raz, dzięki za obejrzenie. Widzimy się ponownie w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Peace out.